Żył.
Absolwent studiów w Wyższej Szkole K G B w Moskwie jest ekspertem Platformy Obywatelskiej w Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Stanisław Hoc jest jedną z osób wymienionych w raporcie A B W dotyczącym współpracy bezpieki P R L z K G B. Sprawą zajmie się Sejmowa Speckomisja na jutrzejszym posiedzeniu. W dokumencie agencja przyznaje, że byli funkcjonariusze S B nadal są zagrożeniem dla bezpieczeństwa państwa.
Opublikowaniu raportu Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego o byłych funkcjonariuszach Służby Bezpieczeństwa, którzy szkoleni byli w Związku Sowieckim. Informacja o tym, że takie osoby mogą być dopuszczone do informacji ściśle tajnych, zbulwersowała posłów. Interpelację w tej sprawie złożył do premiera poseł PiS Tomasz Kaczmarek.
Chciałbym uzyskać odpowiedź, czy dziś w Komisji do Spraw Służb Specjalnych znajdują się doradcy, którzy właśnie w tamtym okresie byli szkoleni w Moskwie przez K G B.
Z raportu A B W na temat współpracy Ministerstwa Spraw Wewnętrznych z K G B wynika, że tak. Stanisław Hoc, ekspert Platformy Obywatelskiej w Komisji do Spraw Służb Specjalnych, jest absolwentem czteroletnich studiów habilitacyjnych w Wyższej Szkole K G B w Moskwie. Kandydatów na doradców zgłaszają poszczególni posłowie, broni swego klubu poseł P O Andrzej Halicki.
Mamy wiele osób, które na przykład ma dyplomy uczelni e, radzieckich, starych. To nie znaczy, że są osobami, które są na usługach jakiegoś państwa.
Ale szkolenie w K G B to coś więcej chyba.
To na pewno coś więcej. Natomiast to też nic jeszcze nie znaczy.
Zdaniem specjalistów od bezpieczeństwa ma to znaczenie i to niemałe. Poza oficjalnymi kontaktami i współpracą sowieckie służby tworzyły agenturalne siatki w krajach satelickich, mówi Maciej Lew-Mirski, współtwórca służby kontrwywiadu wojskowego i członek Komisji Weryfikacyjnej W S I.
Jednym ze sposobów, które temu służyły, były właśnie kursy w Moskwie, gdzie ściągano najbardziej perspektywiczne osoby, te, które będą miały w przyszłości jakiś wpływ na, na bezpieczeństwo państwa i będą zajmowały kluczowe struktury w, w zakresie bezpieczeństwa. I tam je rozpracowywano.
Dostęp takiej osoby do informacji ściśle tajnych stwarza ogromne niebezpieczeństwo dla państwa.
Sejmowa Komisja do Spraw Służb Specjalnych jest tym miejscem, gdzie przychodzą szefowie wszystkich służb specjalnych i referują wybranym posłom swoją pracę, yy, informują o, o bieżących problemach, o przedsięwzięciach, yy, o sprawach operacyjnych. I teraz taka osoba rzeczywiście ma do tego wszystkiego dostęp.
Czy przyznanie takiej osobie statusu doradcy speckomisji to przypadek?
Ja nie wierzę w przypadki i oczekuję stanowczej reakcji, ale przede wszystkim stanowczej reakcji samego Donalda Tuska, bo to on dziś zgodnie z przepisami nadzoruje I kontroluje służby specjalne i to on jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne Polski.
Pytanie też, gdzie były służby odpowiedzialne za przyznawanie certyfikatu bezpieczeństwa wymaganego od doradców speckomisji.
Kontrwywiad, czyli Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, powinna, jest do tego ustawowo zobowiązana, prowadzić stały monitoring i działania osłonowe względem tych osób. Z jednej strony, żeby wykluczyć, że wśród nich znajdują się osoby, które cały czas działają na, na rzecz służb rosyjskich, a z drugiej strony, żeby wykluczyć sytuację, że ten kurs, który przeszły, stanie się dla służb rosyjskich pretekstem do podejścia pod te osoby i nawiązania z nimi kontaktu.
Z problemem wciąż aktywnych kontaktów byłych funkcjonariuszy komunistycznej bezpieki z Rosją zmaga się nie tylko nasz kraj. W Estonii w dwa tysiące ósmym roku aresztowano Hermana Zima, urzędnika Ministerstwa Obrony, byłego milicjanta, który przekazał Rosjanom ponad dwa tysiące stron dokumentów dotyczących natowskiego systemu ochrony informacji niejawnych.
Związek Nauczycielstwa Polskiego.